Witajcie kochani, zapraszam do modlitwy i rozważania Słowa Bożego. Przyjdź Duchu Święty, napełnij nasze serca ożywczym tchnieniem Ducha. Daj nam rozważać i zapamiętywać Słowo Boże. Amen. Gdy raz modlił się na osobności, a byli z nim uczniowie, zwrócił się do nich z zapytaniem: za kogo uważają mnie tłumy? Oni odpowiedzieli: za Jana Chrzciciela, inni za Eliasza, jeszcze inni mówią, że któryś z dawnych proroków zmartwychwstał. Zapytał ich: a wy, za kogo mnie uważacie? Piotr odpowiedział: za Mesjasza Bożego. Wtedy surowo im przykazał i napomniał ich, żeby nikomu o tym nie mówili. I dodał: Syn Człowieczy musi wiele wycierpieć. Będzie odrzucony przez starszyznę, arcykapłanów i uczonych w piśmie. Zostanie zabity, a trzeciego dnia zmartwychwstanie. Myślę, że gdybyśmy stanęli i zapytali osoby z naszego otoczenia, za kogo nas uważają albo jak nas widzą, to nieraz moglibyśmy się dosyć mocno zaskoczyć. Dlatego, że ten obraz oczami drugiego człowieka niekoniecznie pokrywa się z tym, co my myślimy o sobie. Nie mówiąc już o tym, że nie zawsze myślimy o sobie prawidłowo, czasami zawyżamy albo zaniżamy swoją wartość, swoje umiejętności. Jezus doskonale wie, kim jest, ma świadomość swojego posłannictwa i pyta uczniów, za kogo mnie uważacie, ale najpierw pyta, za kogo mnie uważają inni, jakby chciał skonfrontować to spojrzenie ludzi z zewnątrz z ich sercami, z ich umysłami. I są to rzeczywiście dwie zupełnie inne rzeczy. I ciekawe jest w tym wszystkim, że Jezus wcale nie pozwala apostołom mówić o tym, czy nauczać tłumy, kim On tak naprawdę jest. To jeszcze nie ten czas. I czasami może być tak, że jesteśmy na pewnym etapie życia z Bogiem, wiele rzeczy już odkryliśmy i przyglądamy się drodze naszego brata, siostry, widząc, że albo z naszej perspektywy jest znacznie dalej, albo znacznie bliżej Pana Boga. I chcielibyśmy ten proces nasz albo przyspieszyć, albo przyspieszyć ten proces drugiego człowieka, ale Pan Bóg ma swoje tempo dla każdego. Nasza otwartość serca, nasza gotowość do Jego przyjmowania i poznawania jest różna.
Więc być może dlatego Jezus zabrania uczniom mówić, kim jest. Jeszcze Jego godzina nie nadeszła. Jeszcze nie nadszedł ten czas, kiedy powinien się w pełni objawić. I jest to dla nas też taka przestroga, żebyśmy może zbyt szybko pewnych procesów nie przeprowadzali, nie zgadzali się na zbyt duże przyspieszenie w naszym życiu, bo każdy mały krok, każda mała też trudność, której doświadczamy, buduje nasze poznanie Boga, buduje relacje z Nim. Potrzebujemy często bardzo małych kroków, żeby one wyryły się głęboko w naszym sercu i dały dobry owoc. Inną rzeczą jest to, że Boga tak naprawdę nigdy w pełni nie poznamy i tutaj staje nasza jakaś taka pokora w poznawaniu Boga, że On jest zawsze większy od naszych wyobrażeń, zawsze większy od tego, co widzimy, jak myślimy. I jest to czas, abyśmy stanęli i powiedzieli: Boże, chcę Cię poznać, ale mam też świadomość, że w pełni nigdy tego nie osiągnę, że to będzie długi, długi proces, który będzie trwał także całą wieczność poznawania Ciebie. Patrzę też na ten fragment i drugą taką myślą, która mi przychodzi w związku z tym, że Jezus nie chce mówić, kim jest tłumom, to to, że czeka go śmierć. Tłumy są dopiero po nakarmieniu, nakarmieniu, rozmnożeniu chleba. I teraz konfrontacja z rzeczywistością Mesjasza, takiego zwycięskiego, którego widzą, który karmi, i Mesjasza za chwilę umęczonego, mogłaby być dla nich trudna. Wprawdzie Jezus mówi także apostołom, że na końcu zmartwychwstanie, ale historia pokazała, że nawet apostołowie mieli trudność w przyjęciu tego, co Jezus wcześniej mówił. Miejmy więc takie zaufanie do Boga, że ta ścieżka, którą nas prowadzi, ten proces, który nas rozpoczyna, ma odpowiednie tempo. Zaufajmy Mu i dajmy się poprowadzić. Amen.
Zapraszamy do subskrypcji naszego kanału. Śledź nas na bieżąco.